Witam Państwa serdecznie. Znajdujemy się w miejscowości Szlagnowo na plantacji pszenicy ozimej. W kilku słowach chciałbym Państwu przybliżyć technologię fungicydową, którą zastosowaliśmy w celu osiągnięcia wysokiej jakości zdrowego, zdrowego plonu. Jeżeli chodzi o mm, zabiegi, aktualnie do tej pory wykonaliśmy je dwa, zabieg T jeden oraz T dwa. Na zabieg T jeden składa się środek zawierający prochloraz, czyli Prokarb, który głównie zwalcza choroby podstawy źdźbła, oraz flutriafol w środku Askalon. Jest to jeden z triazoli, który wykazuje bardzo szybkie i skuteczne działanie interwencyjne, zarówno, zarówno również zapobiegawcze. Dokonaliśmy tutaj regulacji łanu środkiem Windsar, który zawiera dwieście pięćdziesiąt gram trineksapaku i również dzięki temu zabiegowi osiągnęliśmy, że rośliny są niezbyt wysokie, są silniejsze, również korzeń został dużo mocniej rozbudowany. Dzięki temu również też pozwoliło nam to zachować zdrowotność tej rośliny. Jeżeli chodzi o zabieg T dwa, wykonaliśmy tutaj zabieg środkami zawierającymi azoksystrobinę, czyli azoksar, oraz popularną substancję z grupy triazoli, tebukonazol, którą możemy kupić w produkcie Tarcza One Extra dwieście pięćdziesiąt E W.
Dzień dobry, znajdujemy się na y, polu y, jęczmienia ozimego, w którym y, zastosowany został regulator trineksapak etylu firmy naszej CIECH Sarzyna pod nazwą Windsar dwieście pięćdziesiąt E C. Mamy zastosowanie w dawce zero przecinek sześć przy jęczmieniu. Tutaj mamy pokazane nasze pole. Teraz przejdźmy, pokażę, jak wygląda sytuacja po, na kontroli, gdzie nie zostało to ujęte. Mamy, widać jak y, dzięki temu, że tu nie było stosowania, mamy pokazane wyleganie. Y, jęczmień położył się w sumie cały. Dodatkowo dzięki regulacji mamy około trzydziestu do czterdziestu centymetrów niższy y, łan. Dziękuję.